Przekaz Radia Maryja dzisiaj jest najważniejszy, dlatego że przeżywamy coś, czego żaden świat nie przeżywał nigdy, czyli próbę zlikwidowania naszej cywilizacji, próba zlikwidowania naszych małżeństw, próba zlikwidowania naszego człowieczeństwa i religii katolickiej. Tylko właśnie Radio Maryja tak jednoznacznie, tak w sposób determinujący, tak w sposób łączący zarówno młodzież, jak i ludzi starszych, daje przekaz dający nam siłę, jedność i przekonanie, że zwyciężymy.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj dość późno i też nie za długo. Bardzo dużo mam pracy popołudniami, także <laughs> staram się to wszystko pogodzić. Moi kochani, na początek, jak zawsze, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wczorajszego live'a. No, jak zawsze świetnie spędziłem z Wami czas. No i już nie mogę doczekać się następnej niedzieli. Mam nadzieję, że znowu się licznie stawicie i będziemy fajnie się bawić przez te 3 godziny. Chciałbym też oczywiście podziękować darczyńcom. Moi drodzy, naprawdę wspieracie ten kanał nie tylko swoją obecnością, ale i też finansowo, za co jestem Wam naprawdę przeogromnie wdzięczny i bardzo Wam dziękuję. I tutaj Dariusz Z, Marcin H, Jacek G, Elwira W. Wszystkim Wam z całego serducha bardzo, ale to bardzo naprawdę dziękuję. Jesteście no, naprawdę hojni i jestem Wam wdzięczny i naprawdę bardzo to doceniam. Moi kochani, dzisiaj o hipokryzji. Głównym bohaterem będzie ten domniemany Batyr Nawrocki, ale też ta cała tak zwana pseudoprawica. Ale zacznę tutaj od Nawrockiego.
Ja wiem, moi drodzy, zbliżają się święta i powinienem przemówić ludzkim głosem. No ale patrząc na facjatę Nawrockiego i słysząc, co odwala, no nie da się. Nie da się, choćby człowiek robił nie wiem co. Na usta się ciśnie sama łacina podwórkowa i nic poza tym. No ale postaram się. I zacznę tutaj od może tej pseudoreligijności kumpli Nawrockiego, znaczy pseudoreligijności Nawrockiego i jego kumpli z PiS i Konfederacji. No, powiem może tak, tego waszego katolicyzmu to już nawet księża znieść nie mogą, bo tutaj a propos tej Hanuki, gdzie tam no, nawzajem sobie jaja ze szczęścia liżecie. I tu mówię o tej Hanuce, którą Nawrocki wyrzucił z pałacu, choć Duda jeszcze w zeszłym roku szczerzył się i w uśmiechu, gdy zapalał świecę. No i tutaj zatem z tej Hanuki. Biblista z KUL-u, ksiądz Marek Kowalski, nie mogąc słuchać bełkotu Batyra, publicznie zgasił chore teorie właśnie Brauna i wszystkich jemu podobnych, głosząc, że, i tu uwaga, cytuję. Otóż ten ksiądz z KUL-u powiedział tak. Gdyby obaj byli katolikami, jak twierdzą, mówi tutaj o Nawrockim i Braunie, to Braun nie zgasiłby, a Nawrocki by zapalił hanukowe świece, bo tak czynił Jezus. To nie są moje słowa, to są słowa tego księdza z KUL-u. No i tutaj mogę zadać pytanie i co kibolu? Pozamiatane, nie? No tylko według prawicowych umysłów każdy, kto myśli inaczej niż oni, to zdrajca, lewak i tak dalej. No, szczerze powiem wam, wątpię, by coś ze słów tego księdza Batyr czy Braun zrozumiał. Nawrocki dalej będzie szczerzył się jak kurwa do milicjanta i na tym po prostu się skończy.
Jeszcze raz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz i zawsze.
I na wieki wieków. Amen.
No ale skoro już jesteśmy przy <laughs> religii, no to nie byłbym sobą, jakbym nie wtrącił swoje 3 grosze.
Osobiście uważam, że Sejm, Senat, Pałac Prezydencki i wszelkie instytucje państwowe powinny być wolne od symboli religijnych i to absolutnie każdej religii, bez wyjątku. Wszak w Konstytucji wyraźnie stoi, że państwo zachowuje neutralność i tego się po prostu trzymajmy. Zresztą ciekawy jestem, co powiedzieliby, nie wiem, wyznaniowcy, gdyby na przykład, taki prosty przykład, jestem tutaj ciekaw, co wyznaniowcy tej czy innej religii na to powiedzą. Na przykład w każdym kościele, synagodze, meczecie czy innym miejscu kultu nakazać wieszanie godła naszego kraju, herbu miasta oraz dla równouprawnienia symboli innych odłamów religii. Już to widzę, moi drodzy, ten wrzask, że niech islam zabiera swój księżyc z kościoła, a iman, nie wiem, zżyma się, że zwłoki na krzyżu każą mu powiesić w meczecie.
Królowo Polski, wyproś nam, posłom i senatorom, mądrość i odpowiedzialność.
Tutaj naprawdę otwarcie się pytam, dlaczego u diabła katujecie urzędy i miejsca publiczne symbolami religijnymi? A co z uczuciami ateistów, innowierców? Mam chyba prawo, by je szanować, prawda? Religia, jak widać, mimo iż na okrągło grzmi o pokoju, jest najczęstszą przyczyną wojen, a kiedy pokojowi duchowni błogosławią nawet czołgi, karabiny i amunicję. A Nawrocki, Nawrocki, ty nawet nie jesteś prezydentem, a już przynajmniej nie moim, bo ja nadal czekam na wyniki wyborów, no jak już tak mam, no nie uznaję zgadywania. Muszę mieć dowód czarno na białym, a nawet nie wiem, ile tak naprawdę na ciebie ludzi oddało głos. A o tym, że sutener, kibol, oszust, lichwiarz i jeszcze parę innych nigdy nie zasłuży, bym nazywał go prezydentem. No, sorry, ale dla mnie, tak powiedziałem, nie jesteś prezydentem.
Moi drodzy, zbliżają się święta, więc w Polsce i narodowi życzę podania wyników wyborów, wyprowadzenia uzurpatora z pałacu, a wtedy w ojczyźnie zapanuje wreszcie lepszy czas, czas sprzyjający naprawie tego, co rozpieprzył PiS. I w razie jakbym zapomniał, pewnie nie zapomnę, ale w razie jakbym zapomniał, powiem tak: wesołych świąt, łotry, każdemu według jego wyobrażeń, na czym święta polegają. Ale materiału jeszcze nie koniec.
To był nasz kandydat. To, że był obywatelski, to tego nie zmienia. To był kandydat Prawa i Sprawiedliwości.
I przyznam wam się, moi drodzy, że jestem naprawdę porażony poziomem wiedzy na temat wiary, religii prezentowanym przez tych prawdziwych Polaków, od Brauna, Konfederacji, do PiS i Nawrockiego. Modlą się wszędzie, bronią Boga i wartości chrześcijańskich, wojują za Maryję, walczą za Chrystusa, będąc jednocześnie zaciekłymi antysemitami. I nie ukrywam, że salwy śmiechu wywołuje u nich teza, że chrześcijaństwo wywodzi się z judaizmu, a prawdziwą pianę na ustach toczą na hasło, że Jezus urodził się w żydowskiej rodzinie, wychowany był w tradycyjnym judaizmie. Leżą krzyżem w kościele, ale nie rozumieją po co i dlaczego. I chyba nie chcą wiedzieć, skoro dają się, nie wiem, tumanić ludziom pokroju Brauna czy Nawrockiego. No ale taka jest ich wiara. Jak i ci ludzie, których otumanieni na piedestały wynoszą. Fałszywa, zła, obłudna. Antysemityzm jest ciężkim grzechem, przypomina nie ja, ale Kościół i biskupi. I siostra Katarzyna Kowalska. I tutaj pozwólcie, że zacytuję osobę, jakby nie patrzeć, duchowną. Jeśli katolicka uczelnia podchodzi poważnie do teologii i biblistyki, będzie się starała zatrudniać osoby doświadczone w dialogu żydowsko-chrześcijańskim i takie, które stanowiły tradycję żydowską.
Kościół właściwie od 1965 roku, czyli od powstania deklaracji Soboru Watykańskiego II, zalecał, by studiować tradycję żydowską i włączyć ją w program zajęć uczelni katolickich. Nie da się poznawać i pogłębiać rozumienia misterium Kościoła, ignorując biblijny i współczesny judaizm. Jezus wcielił się w lud Izraela i nie był przecież chrześcijaninem. Był Żydem urodzonym z matki Żydówki. Spędził swoje życie w ziemi Izraela. Praktykował żydowskie rytuały i modlitwę. Nasze chrześcijaństwo ma korzenie w biblijnej wierze Izraela, ale również rozwijało się pod wpływem, a czasem w opozycji do judaizmu. Osobiście interesuję się rytuałem i liturgią. Co z niej rozumiemy, jeśli choćby słowa takie jak amen czy alleluja są nam obce? Czemu mamy w liturgii mszy świętej dwa czytania i psalmy? Skąd się wzięła procesja, tabernakulum, wieczna lampka czy ołtarz? Oczywiście na liturgię chrześcijańską wpływały nie tylko tradycje żydowskie, ale i na przykład greckie czy rzymskie. Ale ile bogatsze staje się rozumienie mojej wiary, liturgii i tradycji, jeśli znam ich korzenie oraz proces kształtowania się. Koniec cytatu.
Będziecie Państwo po 100 dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o 1/3 mniej za rachunki energii elektrycznej. Będziecie Państwo po 100 dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o 1/3 mniej za rachunki energii elektrycznej. Będziecie Państwo po 100 dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o 1/3 mniej za rachunki energii elektrycznej. Będziecie Państwo po 100 dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o 1/3 mniej za rachunki energii elektrycznej. Będziecie Państwo po 100 dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o 1/3 mniej za rachunki energii elektrycznej.
Także wychodzi na to, że nie można być prawdziwym, gorliwym katolikiem i antysemitą jednocześnie, szanowni wyborcy prawicy, prawdziwi Polacy, Wielcy katolicy. No chyba że i Stary Testament wam Alfons w Belwederze zawetował i zdążył swój napisać. Swoją drogą, jak to życie potrafi szybko zweryfikować każde wypowiedziane słowo, nieprawdaż? Moi drodzy, jeszcze parę dni temu dumnie Nawrocki ogłaszał, że koniec ze świętem Chanuki w Pałacu Prezydenckim. A dzisiaj ściga się z innymi przywódcami świata w zawodach na kondolencje po tragicznym mordzie dokonanym podczas święta Chanuki w Australii. Czy to nie jest hipokryzja w czystej postaci? Czy coś do tego pustego, belwederskiego prymitywa stadionowego dotrze po tych wydarzeniach? Powiem wam szczerze, wątpię. Jak dla mnie jest to następna hiena, który robi polityczny biznes na ludzkiej śmierci. Dzisiaj pozwólcie, że zakończę ten krótki mój monolog. Zakończę podsumowując Nawrockiego, bo o Nawrockim jeszcze chciałbym wam powiedzieć parę słów, ale to już w następnym materiale. A dzisiaj powiem tyle. Jak dla mnie osobiście, być może macie inne zdanie, być może inaczej go postrzegacie, ale jak dla mnie Nawrocki to jest człowiek, który przede wszystkim kocha samego siebie i to w stopniu, który ociera się o pornografię. Jest przykładem narcystycznej pewności siebie zbudowanej na kompleksach. To przekonanie o własnej wielkości, które nie ma wiele wspólnego z rzeczywistością. Widzę w Nawrockim, no, nazwijmy to polityka, którego ego rozsadza. Instytucję prezydentury, brak pokory i krytycznego dystansu prowadzi go ku takim kolejnym kompromitacjom, których jest bez liku. I nie wiem, być może się mylę, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale według mnie, jeśli ktoś zeskoczyłby z poziomu własnego ego na poziom własnego IQ, to w przypadku Nawrockiego skończyłoby się to śmiercią na miejscu. Także na dzisiaj kończę. Jeszcze raz wszystkim dziękuję za live'a i jeszcze raz wszystkim darczyńcom bardzo, bardzo dziękuję za ich wpłaty.
Wam wszystkim dziękuję, że jesteście. Moi drodzy, no postaram się jutro zrobić kolejny materiał. W środę na pewno nie zrobię, bo podejrzewam, że skończę, kurde, przed północą. Na dzisiaj to tyle. Sorry, że tak króciutko. Widzimy się jak zawsze przy następnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać! Jebać PiS, jebać PiS, Kaczyńskiego też jebać. Jebać PiS, jebać PiS, Batyra też jebać! Jebać marszałka Judasza Szymona, ambicjom nie sprostał, jego partia kona. Jebać Mentzena finansistę, co doradza na licencji. Tak finansów pilnował, że jego partia bez subwencji. Jebać Konfederację za wszystkie antypolskie akcje. Jebać Polsce 2-4, jebać Republikę. Jebać te medialne kurwy robiące politykę. Jebać wszystkie pisuary, które nie unikną kary. Jebać PiS! Jebać PiS!
Jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS, Kaczyńskiego też jebać.
Jebać PiS, jebać PiS, Batyra też jebać. Jebać marszałka Judasza Szymona, ambicjom nie sprostał, jego partia kona.
Jebać syna finansistę, co doradza na licencji. Tak finansów pilnował, że jego partia bez subwencji. Jebać Konfederację za wszystkie antypolskie akcje.
Jebać Polsce 2-4, jebać Republikę. Jebać te medialne kurwy robiące politykę. Jebać wszystkie pisuary, które nie unikną kary. Jebać PiS!
Jebać PiS.
Jebać PiS! Jebać PiS!
Jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS, Kaczyńskiego też jebać.
Jebać PiS, jebać PiS, Batyra też jebać. Jebać marszałka Judasza Szymona, ambicjom nie sprostał, jego partia kona.
Jebać Mentzena finansistę, co doradza na licencji. Tak finansów pilnował, że jego partia bez subwencji. Jebać Konfederację za wszystkie antypolskie akcje. Jebać w Polsce 2-4 i jebać Republikę.
Jebać te medialne kurwy robiące politykę. Jebać wszystkie pisuary, które nie unikną kary. Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS!
Jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS, Kaczyńskiego też jebać.